Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus znowu ukazał się nad jeziorem Tyberiadzkim, a ukazał się w ten sposób. Byli razem Szymon Piotr, Tomasz zwany Didymos, Natanael z Kany Galilejskiej, synowie Zebedeusza oraz dwaj inni z jego uczniów. Szymon Piotr powiedział do nich: idę łowić ryby. Odpowiedzieli mu: idziemy i my z tobą. Wyszli więc i wsiedli do łodzi, ale tej nocy nic nie ułowili. A gdy ranek zaświtał, Jezus stanął na brzegu. Jednakże uczniowie nie wiedzieli, że to był Jezus. A Jezus rzekł do nich: dzieci, macie coś do jedzenia? Odpowiedzieli mu: nie. On rzekł do nich: zarzućcie sieć po prawej stronie łodzi, a znajdziecie. Zarzucili więc i z powodu mnóstwa ryb nie mogli jej wyciągnąć. Powiedział więc do Piotra ów uczeń, którego Jezus miłował: to jest Pan. Szymon Piotr, usłyszawszy, że to jest Pan, przywdział na siebie wierzchnią szatę, był bowiem prawie nagi, i rzucił się wpław do jeziora. Pozostali uczniowie przepłynęli łódką, ciągnąc za sobą sieć z rybami, od brzegu bowiem nie było daleko, tylko około dwustu łokci. A kiedy zeszli na ląd, ujrzeli rozłożone ognisko, a na nich ułożoną rybę oraz chleb. Rzekł do nich Jezus: przynieście jeszcze ryb, które teraz złowiliście. Poszedł Szymon Piotr i wyciągnął na brzeg sieć pełną wielkich ryb w liczbie stu pięćdziesięciu trzech. A pomimo tak wielkiej ilości sieć się nie rozerwała. Rzekł do nich Jezus: chodźcie, posilcie się. Żaden z uczniów nie odważył się zadać mu pytania, kto ty jesteś, bo wiedzieli, że to jest Pan. A Jezus przyszedł, wziął chleb i podał im, podobnie i rybę. To już trzeci raz, jak Jezus ukazał się uczniom od chwili, gdy zmartwychwstał. A gdy spożyli śniadanie, rzekł Jezus do Szymona Piotra: Szymonie, synu Jana, czy miłujesz mnie więcej aniżeli ci? Odpowiedział mu: tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Rzekł do niego: paś baranki moje. I znowu po raz drugi powiedział do niego: Szymonie, synu Jana, czy miłujesz mnie? Odparł mu: tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Rzekł do niego: paś owce moje. Powiedział mu po raz trzeci: Szymonie, synu Jana, czy kochasz mnie? Zasmucił się Piotr, że mu po raz trzeci powiedział: czy kochasz mnie? I rzekł do niego: Panie, Ty wszystko wiesz, Ty wiesz, że Cię kocham. Rzekł do niego Jezus: paś owce moje.
Zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, gdy byłeś młodszy, opasywałeś się sam i chodziłeś gdzie chciałeś. Ale gdy się zestarzejesz, wyciągniesz ręce swoje, a inny cię opasze i poprowadzi dokąd nie chcesz. To powiedział, aby zaznaczyć, jaką śmiercią uwielbi Boga. A wypowiedziawszy to, rzekł do niego: pójdź za mną. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Kochani, przyjechałem do Was z Niepokalanowa, aby podzielić się pewnym doświadczeniem życia duchowego. Jako kapłan miałem okazję, pracując w Warszawie, posługiwać modlitwą uwolnienie. Przychodziły osoby zniewolone, osoby opętane. I to nie byli ludzie, którzy, byśmy tak powiedzieli, jacyś z marginesu, którzy byli wielkimi grzesznikami, iż Bóg pozwolił ich dotknąć takim cierpieniem zniewolenia demonicznego. To byli ludzie też, którzy chodzą właśnie do kościoła. Jak to jest, że my wierzący również doświadczamy takich problemów? Są dwa powody. Pierwsze to jest to, że bagatelizujemy w ogóle istnienie osobowego zła. Nie myślimy o tym na co dzień, może też i dobrze, bo w końcu nasza wiara to jest Jezus Chrystus. Ale powinniśmy mieć świadomość tego, że istnieje zło, że istnieje szatan, istnieją jego demony. A druga rzecz, nie zdajemy sobie z tego sprawy, że są ewidentnie grzechy bardzo mocno. W ogóle sam fakt grzechu, który prowadzi do zniewolenia demonicznego. I szczególne grzechy, które w bardzo szybki sposób do takiego zniewolenia prowadzą. I druga rzecz, jak ma i może to wyglądać w życiu codziennym. Mylimy po prostu pewne fakty. Ogólnie jest to pewna nieświadomość życia i realiów właśnie życia duchowego. Pierwsza rzecz, to, że istnieje diabeł i istnieją jego demony i też oddziałują na nas. Kochani, jeżeli jesteście w Kościele, a przecież jesteście, to znaczy, że wierzycie w Jezusa Chrystusa, wierzycie w Boga. Przeżywaliśmy teraz święta uroczystości zmartwychwstania Chrystusa. Zobaczcie, Chrystus umarł na krzyżu, uwalniając nas od śmierci, piekła i szatana. To nie są słowa, które są po prostu jakieś takie mm, słowa klucze rzucane na wiatr, nie mające żadnego znaczenia. Nie, w Biblii jest trzysta razy opisane istnienie złego ducha. On jest. Jeżeli Chrystus umarł na krzyżu, to umarł właśnie po to, aby nas od jego działania uwolnić. Święty Jan w pierwszym, w pierwszym liście, w trzecim rozdziale, ósmym wersecie jest napisane: Chrystus przyszedł na świat po to, aby zniszczyć dzieła diabła. No kochani, albo Biblia mówi prawdę, albo kłamie. Jeżeli kłamie, to nie ma sensu tu być. A skoro jesteśmy i wierzymy, to znaczy, że też musimy przyjmować istnienie osobowego zła. Nie tylko wirtualnie. Jest to realny byt. Realny byt, który również oddziaływuje na nasze życie.
I dzisiaj chcę wam o tym powiedzieć. O pewnym działaniu, bo zobaczcie, doświadczamy, bardzo często doświadczamy jego działania, począwszy już od pokusy, którego doświadcza każdy z nas, kończąc czasami właśnie na pewnych trudnych doświadczeniach zniewolenia czy dręczenia demonicznego, może rzadziej opętania, ale bardzo często jednak zniewoleń, z których sobie nie zdajemy sprawy. Doświadczamy wiele trudności, wiele cierpień, wiele różnych dziwnych doświadczeń w swoim własnym życiu, które mają bardzo często podłoże duchowe i sobie z tego nie zdajemy sprawy. No właśnie o to chodzi. Nie, nie wierzymy w to, że zły może oddziaływać na twoją rzeczywistość, na, na twoje życie, na, na to, co ciebie otacza, na jakąś tam materię, która, która nas gdzieś dotyka. A tak jest. Weźcie sobie Biblię, weźmy Księgę Hioba, tak na samym początku. Człowiek, którego demon dotyka, Bóg zabronił mu tylko go zabić. Szatan zabija mu dzieci, niszczy jego majątek, był człowiekiem bardzo bogatym, niszczy jego zdrowie, staje się trędowaty, ma jakieś y, koszmary nocne, zmory nocne, to, to byśmy dzisiaj tak to nazwali. Y, I teraz słuchajcie, wszystko można przerzucić na karb y, przypadku, choroby psychicznej. Diabeł się śmieje, w czasie egzorcyzmów mówi tak, obok jest szpital psychiatryczny, oni są opętani, ale nikt w to nie wierzy. Nasz dramat dzisiejszego czasu polega właśnie dokładnie na tym, że tak jak czytamy, niby statystyki mówią, trzydzieści procent ludzi doświadcza choroby psychicznej w Polsce. W jakiejś formie. A ja mówię trochę inaczej. Wielu z nas doświadcza pewnych form dręczenia demonicznego, nie zdając sobie z tego sprawy. Dlaczego? Dlatego, że, kochani, choroba psychiczna i dręczenie demoniczne wygląda praktycznie tak samo. I teraz trzeba mieć niesamowite rozeznanie, żeby umieć znaleźć źródło tego problemu. Bo może się okazać, że człowiek będzie przez całe życie cierpiał na jakieś lęki, fobie, jakieś różne dziwne stany psychiczne, a będzie miał to podłoże duchowe. I wtedy żadne leki nie działają. Spytajcie lekarzy choroby lekooporne, czy psychiatrów. No spotkacie mnóstwo takich osób, które, które rzekomo stwierdzają właśnie, no to jest choroba lekooporna, nic tam nie działa. I nie pomyśli ten człowiek o tym, że a może w takim razie nie działa, bo ma to podłoże duchowe. Widzicie, przyszła do mnie na przykład matka i mówi, proszę księdza, po modlitwie o uwolnienie u córki zniknęła bulimia. Ja się tam modliłem nad nią, wyszedł, z tego co rozumiem, demon śmierci. I teraz zobaczcie, ile osób w Polsce cierpi na takie rzeczy jak bulimia, depresja, anoreksja. Mogą mieć podłoże oczywiście psychiczne, ale mogą mieć podłoże demoniczne. W zależności od źródła, z którego pochodzi. Ale wygląda to tak samo.
Jeżeli nie przyjmujemy pod uwagę w ogóle istnienie tego zła, no to jak mówię, całe życie można cierpieć i z tego nie wyjść. Dwa lata temu mniej więcej przyszła matka z małą córką, gdzieś z osiem lat, mówi, proszę księdza, lekarze mnie właśnie wysłali do księdza. Tutaj nie ma żadnego problemu psychiatrycznego, żadnego problemu neurologicznego. Dziewczynka ma tiki nerwowe. Po modlitwie uwolnienie problem zniknął. Okazało się, że źródłem tego zła jest okultyzm. I dzisiaj może w ten sposób wejdziemy właśnie w temat, konkretny temat tej katechezy. Zagrożenia duchowe. Grzechy, które powodują zniewolenia czy dręczenia demoniczne w naszym życiu, z których sobie nie zdajemy sprawy. I zobaczcie, to wyglądało zupełnie inaczej niż wam się wydawało. Nikt tam nie był, nikt się nie zachowywał dziwnie, nikt nie, nie, nie wyglądał jak na horrorach. Tu były tiki nerwowe, tam była bulimia, gdziekolwiek gdzieś indziej będzie choroba, tam będą jakieś dziwne przypadki, jakieś lęki, fobie. Mnóstwo chorób rzekomo psychicznych, rzekomo dokładnie, nieszczęść, tu ci się rodzina rozwali, tam będzie choroba, tam będzie wypadek. Pewne przekleństwo czy zniewolenie, które ciąż, będzie ciążyło nad daną osobą, która weszła w grzech okultyzmu. Kochani, jest taki fragment Biblii, takich fragmentów jest o wiele więcej. Zacytuję Księgę Powtórzonego Prawa z osiemnastego rozdziału, taki fragment. Gdy ty wejdziesz do kraju, który daje ci Pan, nie będziesz popełniał tych samych obrzydliwości, które czyniły tamte narody. Nie będziesz chodził do wróżki, nie będziesz uprawiał magii, nie będziesz pytał duchów, bo jest to obrzydliwe w moich oczach, mówi Pan. Wyrzucę cię spośród mego ludu. Najcięższy grzech, jaki człowiek może popełnić, to jest grzech przeciwko pierwszemu przykazaniu. Nie będziesz miał bogów cudzych obok mnie, jak dosłownie jest napisane w Księdze Wyjścia. Nie będziesz miał. I o co chodziło Bogu? Właśnie o te grzechy, o takie zachowania, obce kulty, o pytanie demonów tak naprawdę w czasie pójścia do wróżki, o, o, o to, co się wydarzy w przyszłości. Weźmy sobie szesnasty rozdział Dziejów Apostolskich, gdzie Biblia mówi wyraźnie o demonie wróżbiarstwa, którym była opętana kobieta, która wróżyła. A trzy miliony osób w Polsce korzysta z usług wróżbiarstwa. S M S, internet, dziesiątki tysięcy gabinetów okultystycznych. I wam się wydaje czasami, kochani, że no jak spytasz wróżki, to to wróżka ci prawdę powie i tak dalej. Bo ona to ma, bo ma dar od Boga. Tu karty anielskie, tam karty tarota. Wszystko to pochodzi od diabła. Biblia mówi wyraźnie, jest to demon wróżbiarstwa. Święty Tomasz z Akwinu, doktor Kościoła, mówi tak. Wszelkie wróżenie pochodzi od szatana. Wróżbiarz przyzywa go świadomie lub nieświadomie. I już z tego powodu mamy trzy miliony osób zdemonizowanych w Polsce. Chodzimy do różnych uzdrawiaczy. Nakładają na was ręce, bioenergoterapia, reiki, jakieś inne formy uzdrawiań energetycznych. To też się odnajduje w homeopatii, akupunkturze, akupresurze, w zależności od tego, z czym mam do czynienia. Czy tak zwana vis vitalis, jak jest, chodzi o homeopatię, czy akupunktura, akupresura, energia chi. Wchodzimy w źródło tych rzeczy, w same źródło, filozofię powstawania tych rzeczy.
Jeden z moich znajomych opisuje sytuację, kiedy, kiedy jego, jego przyjaciółka, bioenergoterapeutka mówi tak: uzdrawiałam wszystkich, którzy nie byli w stanie łaski uświęcającej. Mówi, kiedyś przyszła do mnie do gabinetu yy, kobieta, to był pierwszy, pierwszy piątek miesiąca, zobaczyła ogromnego węża za, za tą bioenergoterapeutką, zaczęła krzyczeć i uciekła. Bioenergoterapeutka poszła do swego guru i mówi: słuchaj, ty takie rzeczy się działy u mnie w gabinecie. A widzisz, weszłaś w najwyższy stopień wtajemniczenia. Ta kobieta zobaczyła węża Eskulapa. Dzisiaj macie tego węża na karetkach pogotowia. Kiedyś mieliśmy krzyże. Dzisiaj mamy okultystyczne znaki. Dzisiaj medycyna akademicka zaczyna się plątać z medycyną okultystyczną. Dzisiaj pójdziesz do, do lekarza i zamiast leków to ci da właśnie jakieś, jakieś, jakąś homeopatię, wyśle ci na jakąś dziwną terapię, tam będą energie, tu będzie jakieś nakłuwanie i tak dalej. Znak okultystyczny. Na szczęście ona miała znajomego księdza, który jej wytłumaczył, że, że wąż w Biblii to jednak oznacza szatana. Po egzorcyzmach zdolność uzdrawiania zniknęła. I teraz przyjrzymy się temu fenomenowi. Jak to jest, że po modlitwie, bo egzorcyzm jest modlitwą, coś może zniknąć? Jeżeli jest to Boże, to na pewno nie zniknie. Wręcz przeciwnie, się rozwinie. Jeżeli jest naturalne, to też nie zniknie. No nikt z nas po pobycie w kościele na przykład nie traci wzroku. No, no naturalnych darów się nie traci. Może stracić jedynie dary, które są diabelskie. Po modlitwie. I nasze doświadczenie jest takie, że ewidentnie bardzo często, jeżeli już się nawracają, bioenergoterapeuci przychodzą na modlitwę o uwolnienie, na egzorcyzmy, tracą zdolność uzdrawiania. Więc nie jest to dar, który pochodzi od Boga. Są msze z modlitwą uzdrowienie, kiedy modlimy się do Chrystusa, kiedy są tak zwane charyzmaty uzdrawiania, ale to jest charyzmat, który jest oparty na modlitwie. Ja się modlę do Boga o uzdrowienie. I jeżeli Bóg chce, jeżeli Bóg chce, to wtedy uzdrowi. Bóg nie zawsze chce uzdrowienia, bo czasami cierpienie jest pewnym darem, który ma coś zmienić w życiu tego człowieka. Więc, więc nie jest tak, że właśnie Bóg zawsze chce zdrowia. Nie jest tak. Nie mamy prawa wymagać od Boga, żeby zawsze nas uzdrawiał. A co, idziesz do, do gabinetu, płacisz, żądam, uzdrów mnie. Tam się nikt nie pyta Boga, czy Bóg tego chce. Kiedyś poproszono kilku z bioenergoterapeutów, żeby oddali to w czasie spowiedzi. Panie, jeżeli to jest złe, zabierz to. Wszyscy stracili zdolność uzdrawiania. A w Polsce mamy siedemdziesiąt tysięcy bioenergoterapeutów i radiestetów zarejestrowanych oficjalnie w Urzędzie Pracy. No to kochani, no to jeżeli chociaż dziesięć osób przyjdzie do nich codziennie, to już macie siedemset tysięcy osób dzień w dzień zdemonizowanych. Potem mamy na modlitwie uwolnienie czy u egzorcystów kolejki ludzi po bioenergoterapii opętanych. Kiedyś po Polsce przez lata jeździł Harris. Jak się liczy, mniej więcej nałożył od dwóch do pięciu milionów ręce na, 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 na głowę osób. Od dwóch do pięciu milionów. Kiedyś pytany w końcu, czyją mocą uzdrawia, powiedział demonów. Demonów.
Zobaczcie, to są miliony, miliony wróżbiarstwa, miliony bioenergoterapii. Teraz weźmy w to całe techniki wschodnie, joga, medytacja transcendentalna, która nawet zaczyna wchodzić do kościołów. Łączenie chrześcijańskiej medytacji z czymś takim. Biskup Siemieniewski mówi wyraźnie o tym, że to jest diabelskie. Potem mamy ludzi zniewolonych. Kiedyś jak robiono badania, to w szpitalach psychiatrycznych od trzydziestu do siedemdziesięciu procent osób było po seansach spirytystycznych, wywoływanie duchów. A dzisiaj trafiają właśnie po technikach wschodnich. Zobaczcie chociażby wywoływanie duchów. Ilu z nas dla zabawy w dzieciństwie coś takiego zrobiło? Gdzieś tam może na, na kolonii, albo gdzieś w szkole ze znajomymi. Wywołamy duchy. Biblia to potępia, jest to ohydne w moich oczach, mówi Pan. Dzisiaj dzieciaki robią te rzeczy na podstawie zresztą takiego głupiego filmu, jak yy, tam jest wywoływanie demona Charlie. I czytacie, czytamy w internecie, w Meksyku, Ameryka Południowa, pięknie, bo to tam w tamtych rejonach to wszystko się zaczęło dziać. Do naszych szkół też to doszło. Trafiają dzieciaki opętane do szpitali psychiatrycznych. Tylko że oczywiście tam jest napisane, no zaistniał pewien szok, wpadły w jakąś furię, w jakąś agresję i trzeba było ich do szpitala psychiatrycznego wysłać. Doszło do opętania. Widzicie, nieświadomość, nieświadomość pewnych rzeczy nas, nas nie chroni przed, przed, przed zagrożeniami. Dalej, jeździmy za granicę, przywozimy różne gadżety, amulety, talizmany, różne takie dziwne, dziwne rzeczy, bożki, Budda, Krishna, papirusy egipskie. Biblia mówi, nie ma innych bogów, są demony, które się czci. W jednej z parafii proboszcz mówi, przyszedł do mnie znajomy i mówi, mój syn ma szesnaście lat, boi się spać u siebie w pokoju, śpi z rodzicami. Zrobiłem mu zdjęcie komórką, telefonem komórkowym. Parę dni później patrzę, a za chłopakiem stoi śmierć. Tam powinna być biała ściana. A mówi, widzę śmierć jak na obrazku. Wikary poszedł do, do, do mieszkania, patrzy, co się dzieje. A koło łóżka chłopaka na stoliku nocnym stoi posążek takiego pieska, zielony piesek, Anubis, Bożek, Bożek z Egiptu. Jest demon śmierci. My przywozimy takie gadżety, bo to dla nas są pewne tylko zabawki, e, pamiątki po pobycie gdzieś tam, a demon się konkretnie identyfikuje z tymi bożkami, bo jeżeli Biblia mówi, że nie ma innych bogów, bo jest tylko jeden Bóg, to wszelkie inne odniesienia do jakichś bożków są demonami. Więc jeżeli przywożę sobie takie demony do domu, to to dojdzie potem do zniewolenia. Dojdzie do problemu. W tym wypadku to bardzo mocno wywaliło akurat poprzez ewidentne dręczenie demoniczne. Ale w innym wypadku będzie to, to tylko po prostu problem, że ci się rodzina rozwali, że będziesz chory, że będziesz miał lęki, fobie, nerwice i tak dalej, psychozy. Tak to będzie wyglądało.
Kupujemy czy przywozimy do domu różne pamiątki, rzeczy na szczęście, Żydek na szczęście, Baba Jaga na szczęście, słonik na szczęście, drzewko szczęścia i tak dalej. Zabobony. Jak przedmiot może przynosić ci szczęście? Że to jest zabobon, czyli wiara w magię. Bóg się brzydzi tym, mówi Biblia. Jeden z egzorcystów opisuje sytuację, kiedy w czasie rekolekcji błogosławili już na zakończenie uczestników tych rekolekcji, to byli młodzi ludzie, bo to były rekolekcje powołaniowe. Objawiło się opętanie u jednego. Wyrzucił jednego z egzorcystów przez, przez okno, zdemolował kaplicę, wezwano rodziców. Okazuje się, że babcia po urodzeniu tego chłopaka wzięła go w jakimś dziwnym rytuale, oddała go na cztery strony wiatrom. Ostatnio ktoś mi zwrócił uwagę, że coś takiego jest w dziadach. Po chrzcie baba bierze i dokładnie robi coś takiego. Zobaczcie, to już setki lat temu to było. To było w tradycji Polski, że, że takie rzeczy się dzieją. Jakieś pogańskie rytuały, tam doszło do opętania. A to opętanie dopiero objawiło się, kiedy miał osiemnaście lat. Jak już kapłani nałożyli na niego ręce. Przez te osiemnaście lat nic się nie działo. A opętanie już było. Ile takich różnych dziwnych zachowań, odczyniania, przelewanie wosku nad dziećmi, czerwone kokardeczki, czy to na, na rękach, czy, czy wstążeczki na, na wózku. Krzyża nie postawimy, a czerwoną kokardkę. Że to jest magia, kabała. Magia żydowska. Bóg się tym brzydzi. A my to robimy. Zobaczcie, nie zdajemy sobie z tego sprawy, w jakich okolicznościach pozwalamy, aby, aby zło również weszło w nasze życie. Już nie mówiąc o pewnych zniewoleniach narodowych, czyli pewnych grzechach, gdzie się spowiadamy systematycznie z tego samego co tydzień, bo nie potrafimy wyjść z nałogów, alkoholizmu, narkomanii, czy nie wiem, tam jakichś innych związanych z sferą seksualną i tak dalej. Grzechy, notoryczne grzechy, to nie jest tylko tak, że to jest uzależnienie psychiczne. Jasne, to jest uzależnienie psychiczne, to jest czasami uzależnienie też ciała od, od jakiegoś zachowania czy od substancji. Ale ponad tym, jako że jest to również grzech, dochodzi do zniewolenia demonicznego. Dlatego jest tak trudno wyjść z nałogu. A już nie mówcie, ale w tym to siedzą miliony. Więc patrząc na to w takiej perspektywie, dopiero teraz możemy podjąć realną walkę, walkę duchową o uwolnienie siebie, czy uwolnienie swego domu, swojej rodziny, czy swego narodu. Jeżeli widzimy, że coś jest złe, że coś jest źle, że coś nas rzeczywiście niszczy, niepokoi, męczy. Bo ku wolności wyswobodził nas Chrystus. Chrystus zmartwychwstał, zwyciężył, więc powinniśmy być szczęśliwi, powinniśmy być naprawdę wolni, szczęśliwi. Do tego nas powołał, a często tego zupełnie nie doświadczamy. Dlaczego? No właśnie może i też również dlatego, że gdzieś jest jakaś forma zniewolenia w naszym życiu.
Po mszy świętej, jeżeli ktoś będzie chciał, z tyłu jest brat Henryk, ma książkę na temat zagrożeń duchowych, w niej możemy znaleźć więcej na ten temat, jak to rozeznać, chorobę psychiczną od opętania. Z tyłu książki są mm, też takie pytania pomocnicze, są modlitwy o uwolnienie. Można je odmawiać nad sobą, ale nie robimy tego nad innymi, bo to jest realna walka duchowa. Jeżeli jest jakiś problem, coś żeśmy weszli, to spowiedź, to jest największy egzorcyzm. Spowiedź jest najlepszym egzorcyzmem. Jeżeli jest jeszcze jakaś potrzeba, są kapłani, żeby omadlali. Nie róbmy, mówię, tego, tego nad innymi. Jest tam też książka dla dzieci, jeżeli ktoś chce, i, bo też są zagrożenia związane z dziećmi. I mam taki obrazek poświęcony, to jest święty Michał Archanioł, tam z tyłu jest modlitwa egzorcyzmowana, ona jest trochę dłuższa niż odmawiamy ją w kościele. Można zrobić taki pewien eksperyment. Jeżeli masz jakieś lęki, fobie, jakieś trudne doświadczenia emocjonalne, duchowe, módl się tym. Odmów to raz, drugi, trzeci. Zobacz, czy to minie. Jeżeli to minie, to masz pewność, że to jest forma walki duchowej, a nie jakaś, jakiś uraz psychiczny. Bardzo łatwo pewne rzeczy rozeznawać. Bardzo łatwo. Może rzeczywiście się okaże, że wiele z naszych właśnie problemów nie ma problemu, nie ma problemu psychicznego, ale problemu duchowy. Bóg to wszystko pokonał. Ale żeby stać się wolnymi, musimy mieć tego świadomość i zacząć używać Jego mocy. Więc niech tej realnej walce duchowej, dążenia do wolności i szczęścia w Jezusie Chrystusie błogosławi nam Pan, który zmartwychwstał. Amen.
Zapłać.